Together Together. Zapraszamy na podcast.
Co dziś oznacza nowoczesny H R? Jak rozwijać przywództwo i H R na miarę dwudziestego pierwszego wieku? Na czym polega partnerstwo między biznesem i H R-em? I czy liderzy wciąż doświadczają samotności? Zapraszam na podcast. Dagmara Kołodziejczyk. Dzień dobry, witam serdecznie naszych słuchaczy. Nadajemy dzisiaj ze studio Double Note. Moim i Państwa gościem jest Kasia Szaroleta, Country H R Manager dziś w D F D S, ale już pełnoletni H R-owiec. Będziesz miała dzisiaj urodziny, znaczy nie dzisiaj, tylko w tym roku.
Tak, to prawda.
Więc, y, życzę Ci kolejnych stu. Nie, przesadziłam, bez sensu.
Nie. Nie.
Nie, nie. Stu cudownych lat życia, natomiast w H R-ach i w pracy to tam tyle, ile potrzebujesz.
Dzięki i dziękuję za zaproszenie. Witam wszystkich.
Bardzo się cieszę, że jesteś. To już dzisiaj druga nasza rozmowa. Poprzednią prowadziłyśmy w kontekście zmian w D F D S, a dziś trochę w nawiązaniu do tamtej rozmowy, e, chciałabym z tobą porozmawiać o roli H R w budowaniu partnerstwa z biznesem, bo poprzednią rozmowę skończyłyśmy właśnie o tym, jak ważna jest ta rola partnera H R-u, ale też, y, pamiętam, że powiedziałaś, że do niej trzeba dojrzeć. E, jako H R-owiec to nie jest tak z nadania i to nie jest tylko o roli służebnej. A raz, że twoje doświadczenia, y, zawodowe, dwa, y, wiedza i doświadczenie coachingowe pozwalają ci to partnerstwo budować, przypuszczam, skutecznie. To jakbyś miała powiedzieć, co jest, na czym w zasadzie polega ta rola jako partnera biznesu?
To jest bardzo złożona rola, ale zacznę od genezy w ogóle, kiedy ona się rodzi. Przede wszystkim, kiedy H R-owiec, ale też biznes zdaje sobie sprawę z tego, jak ważne, ważni są ludzie w, jako wartość dla organizacji. I ile kłopotów, ile problemów, ale ile też zysków i korzyści wynika z dobrego zarządzania ludźmi w ogóle. I w momencie, kiedy jest taka refleksja, to zaczyna się bardziej strategiczna współpraca pomiędzy biznesem i H R-em. Właśnie współpraca oparta na strategii, na partnerstwie, na zaufaniu, ale do tego trzeba dorosnąć. Rzeczywiście na samym początku, a i też w ogromnej ilości organizacji H R jest traktowany jako zespół taki może administracyjno wspierający.
Mhm.
Natomiast już od wielu, wielu lat mam ogromną przyjemność współpracowania z liderami, zarządami mojej organizacji i to jest taka współpraca bazująca na partnerstwie. I wiem, że jestem słuchana i wiem, że moje, moja wiedza, moje doświadczenie, ale też dane są dla biznesu w tym momencie bardzo istotne. Natomiast H R musi do tego dojrzeć, musi do tego dorosnąć i musi zdobyć odpowiednie kompetencje. A kompetencje dla biznesu najbardziej cenne w tym momencie to są te kompetencje związane z danymi, analizą danych personalnych, ale też taką wiedzą, jak zarządzać tym zespołem czy tymi zespołami, żeby osiągać cele biznesowe.
Mhm.
Tak to wygląda.
Mhm. Za chwilę do tych danych wrócimy, natomiast ja bym chciała jeszcze dopytać, jak mówisz o tym, że H R musi dorosnąć, żeby być partnerem biznesu, a czy czasem nie jest też tak, że biznes potrzebuje trochę dorosnąć, żeby traktować H R jako partnera?
Na pewno to jest droga dwóch stron, że musimy się spotkać gdzieś po środku.
Mhm.
Natomiast jako wyzwanie H R-owca to jest właśnie zrozumienie biznesu i to wymaga edukacji i rozwoju trochę poza stricte ramy H R-u.
Mhm.
Ja zawsze mówię, że dla mnie najważniejszym doświadczeniem rozwojowym było uczestnictwo w tworzeniu budżetu.
Mhm.
Budżetu spółki, gdzie ja wtedy wiem, ile ważą pracownicy, ile ważą ich wynagrodzenia, ale też jakie są inne koszty i jakie są cele organizacji, czyli co my mamy de facto dowieść tymi ludźmi.
Mhm. Mhm.
I to jest lekcja, która uczy zrozumienia yy, i jest bardzo istotna dla wszystkich H R-owców, którzy chcą być uważani za partnerów organizacji.
Mhm. No tak, bo to jest o rozumieniu właśnie biznesu. Nie tylko rozwijaniu ludzi, żeby im było lepiej i przez to lepiej pracowali, no ale po to, na, po co na koniec dnia oni mają lepiej pracować, nie?
Tak. Tak.
Więc to jest, e, faktycznie o takiej ekonomii w ogóle w biznesie, która no, jest uczona na ekonomii, ale nie na studiach z psychologii czy z zarządzania H R-owego, więc to pełna zgoda.
Natomiast z drugiej strony, jakbym miała dodać, to od tego biznesu, czyli od tych menadżerów zarządzających, to oczekiwałabym przynajmniej pokory i takiej świadomości, że w co dwie, trzy głowy to nie jedna. Bo niektórzy nadal myślą, że sami wszystko mogą zrobić.
Mhm.
No niestety nie znam takiego dyrektora ani takiego lidera, który byłby w stanie sam wszystko zrobić.
Mhm. Zgadza się. I teraz pojawia mi się myśl, że często mówi się o przywództwie dwudziestego pierwszego wieku, który, no mówiąc ogólnie, nie jest już oparty tylko na K P I-ach, zadaniach, wynikach, ale też na tej ludzkiej stronie zarządzania, potrzebach, wartościach, tożsamości, emocjach.
I przychodzi mi do głowy, że w zasadzie możemy mówić o rozwijaniu H R-u na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Czyli jeśli chcemy tworzyć razem dobry biznes, taki, który przekłada się w ogóle na dobre funkcjonowanie człowieka w świecie, no to mówimy o dobrym partnerstwie biznesowo-H R-owym na miarę dwudziestego pierwszego wieku.
Tak, uważam, że to jest bardzo solidna wizja i bardzo cenna uwaga i mogę się pod tym podpisać obiema rękoma.
Super. No to jakich kompetencji de facto potrzebuje ten, y, nowoczesny H R dwudziestego pierwszego wieku? Jakbyśmy mogły to tak skategoryzować.
Wiedza biznesowa i ta świadomość biznesowa, czyli to, co się dzieje z organizacją, czyli ten dialog tak naprawdę na równych prawach pomiędzy H R-owcem, finansistą, dyrektorem zarządzającym, to jest warunek sine qua non.
Mhm.
Drugi element, gdzie H R przynosi wartość, to jest w ogóle analiza danych. Analiza danych to jest taki sektor, który jest najbardziej cennym elementem kompetencyjnym teraz, jest dużo cenniejszy od programistów, bo dobry analityk i prognosta danych jest w stanie z jednej strony nam wyciągnąć pewne główne no, trendy, ale też pomóc wskazać niedoskonałości albo kierunki rozwoju, więc to jest no, coś, z czego ja obecnie chyba czerpię najwięcej.
Trendy. Mhm.
I uwaga, uczę się tego od swojego zespołu, bo nie jestem alfą i omegą, więc na szczęście mam zespół, z którego jedna dziewczyna właśnie kończy studia podyplomowe w tym zakresie.
Mhm.
I przychodzi z tymi kompetencjami. Natomiast to jest rzeczywiście niesamowite, bo my bez danych możemy tylko czuć biznes, a to nie jest to samo. My możemy zobaczyć w tych danych dokładnie, jak długo pracownicy są z nami, jakim się, jaki jest poziom ich zaangażowania, kiedy zaczynają albo kiedy się kończy proces wdrożenia do firmy.
Mhm.
Możemy zobaczyć, jak długo są, zostają w firmie pracownicy po czterdziestym roku życia, a jak długo zostają pracownicy pomiędzy dwudziestym a dwudziestym piątym. Kto się dalej chce rozwijać i uczyć. Kto bierze udział w rekrutacjach wewnętrznych, kto odchodzi do może innych organizacji. W jakim czasie te zmiany personalne zachodzą.
Personalne się dzieją.
Więc odpowiednie pytania pomagają dojrzeć perspektywę zupełnie no, ogromnie szeroką, więc analiza danych jest dla mnie przyszłością H R-u i bardzo cenną kompetencją, która może pomóc w dokonywaniu strategicznych, kluczowych decyzji biznesowych.
Ale dla mnie jeszcze w parze z tym, co powiedziałaś, idzie taka postawa proaktywności, odwagi i um, asertywności H R-owca. Bo żeby jednak dyskutować z zarządami, z, tą, z, z tym biznesem, krótko mówiąc, no to trzeba mieć ogromną pewność tego, co chce się powiedzieć i jednak ich, mówiąc po polskiemu, challenge'ować.
Tak, i najczęściej ci liderzy też nie będą bazować tylko na naszych doświadczeniach, tylko będą chcieli dane. I dlatego wracamy znowu do punktu pierwszego.
Mhm.
Natomiast no rzeczywiście asertywność, pewność siebie, ale też po prostu kultura współpracy oparta na dialogu i zaufaniu są naprawdę chyba takim fundamentem w ogóle do współpracy. Jeżeli tego nie będzie, no to H R nie będzie partnerski, no bo się nie będzie czuł zaproszony do tego stołu.
Mhm. Okej. To teraz pytanie, kto odpowiada za budowanie kultury dialogu?
Dla mnie to są dwie strony.
Hmm. Albo i piętnaście.
Albo i piętnaście, dokładnie.
<laughs>
Natomiast to jest, to właśnie masz rację, że to na pewno nie, nie, nie powinno być jednokierunkowo, że to idzie od, nie wiem, jakiegoś przysłowiowego prezesa zarządu. To może być oddolna inicjatywa i czasami nawet jestem świadkiem, że, że takie inicjatywy są bardzo skuteczne. Kiedy grupa zdaje sobie sprawę, jak cenna jest współpraca i zaufanie, może wyjść z taką propozycją i po prostu ją wdrożyć, nie patrząc na kolejne poziomy.
Mhm.
I najczęściej dobre metody, skuteczne metody same się obronią. I potem to może być po prostu cudowny inicjator zmiany, taka kula śnieżna.
Mhm. Jakbyś miała podpowiedzieć organizacjom, od czego można było zacząć budowanie kultury dialogu w organizacji?
Od popełnienia błędów. <laughs>
<laughs> Czyli zaryzykowania, postawienia weto. <laughs>
Czy, wiesz co, to jest najczęściej tak, że inna kultura nie wychodzi.
Mhm.
Ona po prostu, taka kultura komunikacji od jednego prezesa do organizacji, do ludzi, ona jest po prostu nieskuteczna i ona się wykrzacza, bo wykrzacza się w poziomie niezadowolenia ludzi, z, w, w porażkach też liderów, bo oni nie czują mandatu, nie czują sprawczości.
Mhm.
Więc wydaje mi się, że jak organizacje popełniają takie, takie błędy i potrafią wyciągnąć z nich wnioski, to to jest najlepszy moment, bo to daje energię i kopa do działania innego niż do tej pory. Natomiast, no, tak jak powiedziałam, to może też być oddolna inicjatywa.
Mhm. No to jest taki temat w ogóle zahaczający trochę o kulturę organizacji, która pozwala angażować ludzi, czy też tworzy się takie środowisko, w którym ludzie są zaangażowani.
I ten dialog, o którym rozmawiamy, on tu często w tych naszych podcastach wybrzmiewa jako dialog między pracownikami a liderami. Często wybrzmiewa też na naszych procesach coachingowych czy team coachingowych, a jednocześnie wciąż należy do dużego mm, obszaru wyzwań. Z jakiegoś powodu nadal ta komunikacja bardzo często jest właśnie z góry na dół. I nie dalej jak dziś miałam rozmowę z, z, z organizacją, gdzie właśnie jednym z wyzwań jest to, że zarząd się komunikuje z góry do dołu i tyle. I pytanie, może masz jakąś, nie powiem, że receptę, ale może sugestię ze swoich doświadczeń, też jako H R-owca, ale też jako pracownika, czy w ogóle jak obserwujesz ludzi wokół siebie. E, gdzie tu jest dźwignia? Czy może być gdzieś?
Ja mam jedną e, najważniejszą i najbardziej skuteczną, to jest czas i zatrudnianie młodych ludzi.
Okej.
Mianowicie młodzi ludzie sobie na to nie pozwolą.
A widzisz. Mhm.
Czyli tutaj ta, to zróżnicowane grupy wiekowe dają ciekawe bodźce do działania, bo one z jednej strony będą challenge'ować tych liderów, którzy nie dają przestrzeni do rozwoju, bo oni chcą się rozwijać i to już, szybko.
Mhm.
Chcą dostawać mandat do działania, bez tego założą własne firmy, a co tam? Z drugiej strony, jeżeli to im się nie będzie opłacało, to nie będą końmi pociągowymi, nie wezmą awansu po prostu, jeżeli to nie będzie dobre dla nich osobiście.
Mhm.
I to jest ciekawe, bo na nich liderzy muszą się uczyć. I nie tylko liderzy średniego szczebla. Dla nich to jest po prostu najtrudniejsze zarządzanie już teraz czterema pokoleniami w swoich zespołach. Ale za chwileczkę kadra zarządzająca, czy, czy w ogóle zarządy, rady nadzorcze staną przed tym wyzwaniem i to jest przecież w całej Europie największy problem, że my mamy deficyt pracowników.
Mhm.
I my musimy zachęcać ich do pracy, i bo inaczej sami założą własne organizacje i mają do tego prawo, mają takie możliwości.
To co zrobić, żeby ich zachęcić, zaangażować i zatrzymać w organizacji?
Rozwijać liderów.
Mhm.
Nie znam lepszego środka, bo to liderzy mają bezpośredni wpływ na to, jak kształtowana jest kultura organizacji i jak się tym pracownikom pracuje. H R może stworzyć strategię, zarząd może ją przyklepać, może dać na to pieniądze, ale jak ona jest realizowana w praktyce, to to już jest praca stricte liderów. I, i to jest taki, taka praca na co dzień, która musi się pokrywać z tymi wszystkimi strategiami, hasłami i teoriami, które my tworzymy. Więc y, liderzy.
Okej. To w jaki sposób wy jako nowoczesny H R wspieracie rozwój swoich liderów w D F D S? Powiesz dwa zdania?
Mogę powiedzieć dwa zdania, postaram się zmieścić. Mianowicie cały czas, każdego dnia tworzymy im możliwości do nauki, zarówno poprzez procesy szkoleniowe, bo to nie są jednorazowe szkolenia, bo w to nie wierzę, procesy szkoleniowe, ale też obszar wsparcia i współpracy z może bardziej doświadczonymi y, liderami czy menadżerami.
Mhm.
Więc to jest ciągła nauka po prostu i stworzenie przestrzeni do tego, żeby ciągle udoskonalać swoje kompetencje liderskie.
Czyli procesy rozwojowe trwałe.
Tak, które nigdy się, tak naprawdę jest mi strasznie głupio, ale one się chyba nigdy nie kończą.
Nie, mhm. No mówi się o tym, że jak się raz wejdzie na tą ścieżkę rozwoju i poszerzania własnej świadomości, to raz, że już się człowiek nie cofnie do poprzednich rozmiarów świadomości, a dwa, faktycznie nie zejdzie z tej ścieżki, bo się wkręci i tak naprawdę cały czas się odkrywa coś nowego. No, świat się tak zmienia, że my nie jesteśmy w stanie powiedzieć, że to teraz już skończyłam się rozwijać. Chyba że na chwilę. Jak mam takie momenty, że już mam poczucie, że dość tego rozwoju, to się zatrzymam na miesiąc, a potem znowu przyjdzie jakaś nowa książka, nowa idea, nowy ktoś w podcaście i znów nowe inspiracje.
Tak, możemy robić przerwy od szkoleń poprzez wakacje.
Właśnie, <laughs> tak, mniej więcej tak to wygląda. Um, jak ty czujesz, jesteś też coachem, w jaki sposób coaching wspiera rozwijanie przywództwa?
Przede wszystkim to jest ten kluczowy etap, kiedy lider już jest coraz bardziej samodzielny i jest po takim etapie różnego rodzaju szkoleń, takiej bazowej wiedzy i próbuje ją zastosować w praktyce. Czasami jest pewny siebie, czasami nie ma tej pewności, czasami popełnia błędy, a czasami odnosi sukcesy. Więc coaching dla mnie jest takim elementem trochę obserwacji współuczestniczącej, gdzie po prostu ten coach jest trochę prewencyjnie, żeby może lider nie popełnił błędów, jeżeli zdąży, albo jeżeli popełnił błąd, to żeby wyciągnął odpowiednie wnioski, żeby go nakierować odpowiednio. To jest taki drugi, trzeci etap w tym procesie doskonalenia, dojrzewania jako lidera, kiedy już mamy ten etap samodzielnego wdrażania się i popełni- i działania, i popełniania błędów albo odnoszenia sukcesów.
Mhm. Ale też y, chyba wspierania w takim nietraceniu motywacji, albo jak tracę tą motywację, to co mogę zrobić, żeby znowu wrócić na te wysokie tony tej motywacji.
No tak, oczywiście. Czasami tak jest, że brakuje nam tego paliwa i potrzebujemy kogoś, kto nam pomoże.
To jak ty dbasz o swoją motywację na co dzień, która na pewno ma upside downs?
Oj, tak, oczywiście, że ma. Czasami ma se- serię nawet downs, a czasami ma serię ups.
Wiesz co, ja to odkryłam dosyć niedawno i dosyć późno, że na pewno motywacyjne dla mnie jest wsparcie moich współpracowników, ale też innych menadżerów. I to, że czasami mogę szczerze przyznać się do błędów i ktoś mi powie, to jest okej.
Mhm.
To, to, to bardzo długo mi to zajęło. I takie przyznanie, no dobra, popełniliśmy błąd, to teraz spróbujmy z tego się wykaraskać, to to jest niesamowicie motywujące, bo okazuje się, że ja jeszcze mogę to zrobić i mogę nawet urosnąć więcej i bardziej. Więc chyba taki etap jest ważny, ale też przyznam się, że kilka razy w życiu coaching też mi osobiście pomógł. Kiedy już czułam się bezsilna w takim momencie na zakręcie, to, to coaching bardzo pomaga wyjść trochę.
Mhm.
I do dzisiaj pamiętam pierwszy mój proces coachingowy, nieformalny na S W P S-ie w Warszawie, w kawiarni Psyche, gdzie z moją koleżanką siedzieliśmy i wtedy podjęłam decyzję, że ja muszę opuścić Warszawę i wrócić do Poznania, bo po prostu to nie jest środowisko dla mnie.
Mhm. Czyli ważny moment w życiu i wsparcie e, wtedy coacha, ale rozumiem, że to, co gdzieś ci pomaga utrzymać tą motywację na wyższym poziomie, to jest wsparcie innych szeroko pojętych ludzi. My to nazywamy, że warto mieć swoje Houston i nie skazywać się na samotność, zwłaszcza jak pojawiają się chwile zwątpienia, błędy i wtedy bardzo łatwo wpadamy w taką pętlę obwiniania się i oskarżania o wszystko, co w życiu najgorsze, nie?
Tak, ładne określenie. No jestem z tego pokolenia, które wierzyło w samotność szefa.
Mhm.
I nawet pamiętam, że wiele licznych wywiadów i podcastów o tym mówi. Nie do końca chyba w to wierzę już teraz. Wydaje mi się, że można skonsultować czasami elementy. Oczywiście odpowiedzialność jest na naszych barkach i tego się nie da oddać. Natomiast takie współtowarzyszenie w tych trudnych decyzjach jest bardzo pomocne i daje chyba więcej odwagi do działania.
Mhm. No to ciekawe, to kolejny wątek do kolejnego podcastu nam się otwiera a propos samotności lidera, bo raz, że tu mieliśmy w studio gościa, który o samotności opowiadał, a ja ostatnio też miałam przyjemność na jednej z konferencji dyskutować o samotności lidera i tak jak mówisz, warto budować te relacje, tą sieć relacji, która gdzieś pozwala nam się otaczać ludźmi, którzy nas wspierają i budować relacje z tymi ludźmi, którzy są dla nas faktycznie takim dobrym oparciem, a jednocześnie gdzieś na koniec dnia w którymś momencie ten lider zostaje z tą decyzją sam, a, albo też, no zwłaszcza w roli H R-owca, to tobie tego nie muszę mówić, wiele informacji niesie sam ze sobą do któregoś momentu, bo nie może się nimi podzielić, nie? Tak zwana tajemnica zawodowa.
Tak.
Więc pewnie tej samotności trochę też czasem doświadczasz, nawet albo dzięki, mi, znaczy mimo że fajne jest to, że te relacje wsparcia budujesz wokół siebie i opierasz się na swoim zespole również.
Ale o tym też warto mówić otwarcie, bo ja nawet ostatnio miałam w, tej, w swoim zespole taką sytuację, że rzeczywiście ilość takich poufnych tematów była gigantyczna.
Mhm.
I y, oczywiście mój zespół i moi współpracownicy nie są ślepi. Oni widzą, że coś się dzieje, że tutaj mam jakieś spotkania, tajne rozmowy, jestem jakaś zdenerwowana, przecież to widać, że coś się dzieje.
Mhm.
Ja pamiętam, że w tym roku, jak sobie omawialiśmy cele i, i, i czy, czy w ogóle rozmawialiśmy otwarcie, czego byśmy chcieli uniknąć w tym nowym roku, ale też na czym chcemy budować, powiedziałam otwarcie, słuchajcie, czasami takie sytuacje się będą zdarzały, że ja będę musiała zachować dla siebie tą informację, ale chcę, żebyście wiedzieli, że to nigdy nie jest przeciwko wam, że to jest po prostu taki rodzaj zobowiązania i żebyście się nie martwili, że ja nie mam do was zaufania, bo to, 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 to nie o to chodzi.
Mhm.
I dla mojego zespołu H R-owców to była ogromna ulga i to było im bardzo potrzebne, żeby oni usłyszeli, że to nie jest przeciwko nim, że to nie jest, że ja im nie ufam, tylko po prostu no, tak czasami jest. I tak samo jest w zespole szerszym, menedżerskim.
Mhm.
No, czasami lider i H R są e, osamotnieni w decyzjach, ale to zrozumienie i to zaufanie trochę działa jak wspinaczkowy crashpad, taki materac.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak jest mocny i y, porządny, to wiem, że mogę spaść nawet z kilku metrów i nic mi się nie stanie. I to jest to wsparcie.
Mhm.
Ja nie oczekuję, że ktoś będzie ze mną niósł ciężar decyzji, ale że jak ten, ta trudność w końcu nastanie, czy ja upadnę, to będę miała miękkie lądowanie. I to daje wsparcie.
Super. Mhm. I to bym dodała do kolejnej jeszcze kompetencji przywództwa i obszaru H R-owego na miarę dwudziestego pierwszego wieku w tej nowoczesności, że to jest właśnie jeszcze autentyczność i korzystanie ze wsparcia wokół, z ludzi, z którymi dobrze się czuję i wiem, że mogę im zaufać i w razie co podłożą poduszkę. Dziękuję Ci, Kasiu, za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję.
Bardzo się cieszę, że byłaś moim i Państwa gościem, Kasia Szaroleta. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Dziękujemy za wysłuchanie. To był podcast Together, Together. Po więcej informacji zapraszamy na naszą stronę. Link znajdziecie w opisie.